Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film będzie skierowany raczej do nowych graczy albo do graczy, którzy chcieliby założyć sobie drugie konto albo nabijać sobie referale po to, żeby zebrać z tego nagrody, ponieważ przede wszystkim pokażę Wam promokody, które są dostępne dla nowych graczy, a można tam naprawdę fantastycznych czempionów zebrać i naprawdę dobre nagrody. Z drugiej strony pokażę Wam właśnie, jak wykorzystać te linki referalowe do tego, żeby założyć sobie konto, tak, żeby to wszystko działało, ponieważ założenie nowego konta nie jest problemem, ale żeby zrobić to tak, żeby tu nasze konta były połączone, już może stanowić problem, więc pokażę Wam, jak to zrobić, żeby założyć sobie takie konto referalowe i odbierać te nagrody. Dodatkowo jest pewna kwestia, która mnie interesuje, a odpowiedzi na którą nie znalazłem w internetach, ponieważ mamy te kody, które są tylko dla nowych graczy. Są różne wersje dotyczące tego, jak i kiedy i ile można ich wykorzystać. Jedna wersja jest taka, że taki jeden kod można wykorzystać, drugiego kodu już nie można wykorzystać. Inna wersja mówi o tym, że te kody można wykorzystywać tylko w przeciągu pierwszych 72 godzin po starcie konta. Trzecia mówi, że można to wykorzystać tylko do konkretnego poziomu i tu są 15 albo 17. Takie wersje się pojawiają, więc to, co ja zrobię, to właśnie założę sobie takie konto referalowe i nie będę tam w ogóle grał. Przez to będę wykorzystywał, postaram się wykorzystać kolejne kody, promokody dla nowych graczy i zobaczymy. Może to już się skończy po pierwszym dniu, kiedy drugiego dnia, tak, bo 24 godziny musi upłynąć między użyciem jednego a drugiego kodu. No i może się okazać, że już drugiego nie będę mógł wykorzystać i wtedy chociaż będziemy mieć odpowiedź na takie pytanie. Jeżeli nie, no to zobaczymy, czy mogę wykorzystywać kolejne promokody i jeżeli tak, to czy będę mógł to robić tylko przez 72 godziny w pierwszych 3 dniach, czy będę mógł to robić dalej na koncie, które będzie na niskim poziomie, bo tam chyba po tutorialu jesteśmy dopiero na drugim koncie. No i wtedy to nam troszkę rozjaśni sytuację. No okej, a teraz co zrobić na początek, żeby założyć sobie konto referalowe? No idziemy tutaj, Ja już mam tutaj 3 wykorzystane. Tutaj kapitan Bodzio dzielnie gra na koncie, które ode mnie wygrał, na koncie referalowym. Dzięki niemu już niedługo będę miał tutaj na górze awatar Jamarsy. To są dwa konta, które ja sam sobie robiłem. Doszedłem tutaj do 50 poziomu, żeby zgarnąć te wszystkie nagrody. No i teraz przydałoby się zgarnąć jeszcze te nagrody dalej i po to, żeby mieć tego Kronama poza shardami. No więc jak takie konto sobie robić? Bierzemy referral link. No i teraz musimy mieć, jako że gramy na komputerze, to wykorzystujemy emulator Androida. Polecam tutaj BlueStacksa. Jeżeli chcecie sobie ściągnąć i przy okazji chcecie wesprzeć mój kanał, to w linku to jest link pod tym filmem. Jeżeli ściągniecie sobie BlueStacksa właśnie używając mojego linku i zainstalujecie tam Raid, to jest ważne, trzeba zainstalować Raid, wtedy ja dostaję za to jakieś 80 centów za każdą osobę, która coś takiego zrobi, więc możecie skorzystać z tego linku i tam będziecie mogli sobie stworzyć takie konto. Także przechodzimy do BlueStacksa. No i ja już mam mojego BlueStacksa odpalonego. Na razie mam menadżer wielu instancji. Jeżeli pierwszy raz instalujecie, to po prostu już instancja Wam się pierwsza stworzy i tam będziecie mogli działać dalej. Dla tych, którzy już mają, korzystają, no to trzeba stworzyć nową instancję. I co ważne, to ma być zupełnie nowa instancja, to nie może być kopia już istniejących. No więc wybieram sobie instancja, świeża instalacja, to sobie wybieramy, co chcemy. Ok, ja sobie zostawię te domyślne ustawienia. No i teraz czekam, aż się ta instancja stworzy. Coś się dzieje. Może źle kliknąłem. Świeża instancja, kolejny. Stwórz. A, dobra. Nie zauważyłem, czekałem, aż się odpali, a ona się zrobiła tutaj. Ok, i teraz. No, mam dwie. Siódma. I startujemy. Ona się odpali. Mogę sobie powiększyć. To potem wytnę.
I już mam nową instancję. Ona jest zupełnie goła, wszystko trzeba na początek ustawić. Tak, to działa jak emulator Androida, czyli emulator naszego telefonu, więc jeżeli chcemy cokolwiek zainstalować, musimy połączyć się ze sklepem Play. On się akurat postanowił zaktualizować, ale oczywiście nie mam tutaj założonego konta, co za chwilę zobaczymy. Tak muszę się zalogować. I to, co jest ważne, to nie mogę się tutaj logować tym loginem, który już mam, tym moim, który mam na telefonie, gdzie mam zainstalowany Raid. Tutaj najlepiej stworzyć sobie zupełnie nowy adres Gmail i zalogować się na ten nowy adres Gmail, co ja właśnie zrobię i wrócę do Was już z nowym i zaloguję się na koncie Google tutaj w BlueStacksie. Ja już się zalogowałem, mam nowo utworzone konto Google, na które się zalogowałem. No i teraz trzeba sobie ściągnąć Raid, ale nie robimy tego absolutnie przez Google Play. Tutaj nie chcemy. Przechodzimy tutaj, gdzie my mamy centrum, nie, centrum gier. Gdzie mamy, tutaj mamy aplikacje systemowe. Wchodzimy do Chroma i tutaj wklejamy ten kod referral link, który został skopiowany z gry. Tak, tu jest długi tekst z powitaniem, tego nie chcemy, to początek trzeba skasować po to, żeby zostawić sam link. No i wtedy odpalam. On automatycznie przenosi mnie do instalacji Raid. No i instaluję sobie grę. Nie chcę. Instaluj i gramy. I OK. Zainstalowałem. No i rozpoczynam grę. Oczywiście zacznie się od tutoriala. Start New Game. Nie logujemy się na żadne inne konto. Rozpoczynamy nową grę. Akceptujemy warunki. I za chwilę pokaże się tutorial. Ja ten tutorial sobie przejdę. Nie musicie tego oglądać i wrócę do Was już, jak tutorial się skończy. Przeszedłem już tutorial. Oczywiście rozpocząłem Scalem, najlepszy starter. No i co? I teraz tutaj mam informację o tym, na referral program wskazuje, że mam odebrać nagrody.
Odbieram moje nagrody. Jak widać, konto jest połączone, że jest to konto utworzone z linku Samaela i mogę sobie odebrać nagrodę. Mam jedną książkę dla mojego Kayla. Mam tutaj pierścień, aczkolwiek nie ta frakcja i dwie, trzy gwiazdkowe rzeczy. Także Claim Rewards i odebrałem. Przy okazji mam tutaj opcję Trust, czyli mogę potwierdzić, że ufam kontu, z któremu dostałem ten link, więc daję sobie Trust i zgarnąłem kolejne nagrody. No tutaj od razu widać, że atakują nagrodami. Tutaj sobie to mogę odebrać. No i w tym momencie mam to konto połączone z moim kontem głównym. Przejdźmy sobie na moje konto główne, zobaczmy, czy to się już tutaj pojawiło. I widzimy na dole, że jest to połączone player końcówka 236, końcówka 236. W ten sposób, jeżeli będziecie te kroki wszystkie robić, to będziecie mogli połączyć swoje konta, stworzyć swoje konto referalowe i nabijać sobie punkty, nagrody odbierać na swoim koncie głównym. Ok, więc jak już Wam pokazałem, jak stworzyć takie konto, no to teraz przejdźmy do tych promokodów i zaczniemy od tego najlepszego. Przeszedłem na stronę HellHadesa, ponieważ tutaj macie zebrane wszystkie promokody, zarówno te dla nowych graczy, jak i te dla wszystkich graczy, te, które są aktywne. Więc żeby sprawdzić sobie promocode, wchodzimy w zakładkę Raid Shadow Legends. Tutaj mamy promo codes. Tu jest wyjaśnione dokładnie, co trzeba zrobić, żeby taki promocode wykorzystać. No ale to wiemy, zaraz Wam zresztą pokażę, jak to wygląda. No i tutaj mamy trzy zakładki. New Player Codes to jest to, co mnie interesuje. Tu są te kody, które są dla nowych graczy. Time Limited Codes to są kody dla wszystkich z ograniczonym czasem. Mamy tutaj aktywne, obecnie są te trzy aktywne i cała reszta na dole jest tutaj stare kody. Tu jeszcze są czasem linki, z których można stworzyć nowe konto i dostaje się nagrody. Na razie tutaj widać, że są wszystkie nieaktywne, aktywnych żadnych nie ma, ale to są kody dla nowych graczy, które obecnie można wykorzystać. I pierwszy tak, mamy Lady Kun. Ten kod daje nam czempiona Lady Quillen, trochę srebra i to jest dostępne tylko na telefonach, tylko w iOS i Android. Oczywiście jeżeli korzystacie z BlueStacksa, który jest emulatorem Androida, to będziecie mogli z tego kodu tam skorzystać. Jeśli nie, jeżeli robicie to na telefonie, wystartowaliście dopiero co z grą na telefonie, no to możecie to wykorzystać. Kolejny Lucky Raid. Tu dostajemy honoru, 300 tysięcy srebra i jakiegoś kurczaka. Tutaj nie napisali jakiego kurczaka. Czy honoru No jest to słaby czempion. Jest to dosyć słaby czempion, więc nie polecam. Lady Quillen jest średnia, też bym nie startował akurat z nią. Ja startowałem moje konto poprzednie free to play właśnie z nią i chyba tam nawet na 5 gwiazdek nie wrzuciłem tego czempiona. Kolejnym kodem jest Power Starter i to nam daje Talię, energię i srebro. Talia jest przyzwoitym nukerem tak do mid game'u, więc też nie jest to czempion, którego bym tutaj wybrał. Potem mamy Raid 22 Ya 2. Słabiutki kod, daje nam po 10 browarów każdego typu i 100 tysięcy srebra. W ogóle bym tego nie rozpatrywał. I potem pierwszy naprawdę dobry Mordecai. Daje, jak nazwa wskazuje, daje nam Mordecaja. To co ważne, to jest dostępny tylko na urządzeniach z Androidem. Na BlueStacksie też, bo to jest emulator Androida, więc jeżeli korzystacie z iOS-u, to nie będziecie mogli skorzystać z tego kodu. Tak samo nie można z tego skorzystać w Plarium Play. No tu możecie się zalogować na telefon i wykorzystać Mordecai. Mordecai jest naprawdę bardzo dobrym epikiem. Ale ten kod, który mnie najbardziej interesuje, to jest ten kolejny Superpowers. Od razu sobie go skopiuję, żeby móc go... Dobra. Mam nadzieję, że zadziała. I co on nam daje? Daje nam Deacona, jednego z najlepszych epików w całej grze. Czempiona, który ma Decrease Attack na AoE, który ma bardzo fajny turn meter boost dla nas, jednocześnie obniża turn meter przeciwnikowi, dostaje dodatkową turę, ma leecha na A1 i jeszcze Aurę Speed. Bardzo dobry czempion. Do tego dostajemy książkę epicką, 200 tysięcy srebra i 24 magiczne browary Magic. Akurat dla czempiona startowego. I kolejny Ready for Raid. I tutaj dostajemy 4 rzadkie książki, 4 trzygwiazdkowe kurczaki, 40 losowych browarów, milion srebra i 200 autowalk. To też jest całkiem fajny boost jak na początek, więc Superpowers to jest to, co ja wykorzystam dzisiaj i w kolejnych dniach będę wykorzystywał kolejne kody. Zobaczymy, czy można wykorzystać tylko jeden, czy zanim dojdę do 15 czy 17 poziomu. Nie będę grał, więc tego nie wykorzystam, więc nie dojdę do tego. Albo jeżeli to są 3 dni, no to zobaczymy, czy czwartego dnia będę mógł coś wykorzystać. Więc tak, ten będzie pierwszy, drugi, który będę wykorzystał, to Mordecai. Dwóch takich bardzo dobrych epików na dzień dobry to jest świetny boost. A trzeciego dnia myślę, że wykorzystam Ready for Raid, dlatego że od razu będę mógł wrzucić mojego Kayla na 4 gwiazdki. Dostanie trochę książek. Mam browary, milion srebra. Myślę, że z tego wykorzystam. Jeżeli czwartego dnia ciągle będę mógł korzystać z tego, no to Lady Quillen, Honoru, Chonoru albo Talia. Myślę, że wezmę tutaj Chenoru nie lubię. Jej nie chcę. Talia to jest trochę kopia Kayla, tak naprawdę. Poza Kayle mi da więcej. On ma poisony, więc pójdę w Lady Quillen. Lady Quillen ma na swoim A3, atakuje wszystkich, ale dodatkowo ma increase crit damage, increase attack, więc ona się może mi przydać do boostowania mojego Kayla. Więc myślę, że pójdę w tą stronę. Trochę srebra przy okazji dostanę. Ten Raid 22 ja tu w ogóle nie biorę pod uwagę, więc myślę, że Lady Quillen ją wykorzystam. Ok, przechodzimy do gry. Odbieram pierwszy kod. Tutaj na tej stronie hellhades.com możecie sprawdzić wszystkie kody dla nowych graczy. A w następnych dniach będę codziennie się logował i sprawdzał, czy mogę wykorzystywać kolejne kody. Ok, przechodzę do BlueStacksa na moje konto. Tutaj oczywiście mam Daily Login Rewards. Odbieram pierwszą. Póki co jest Ronda Chase, więc w ciągu 7 dni odbiorę jeszcze rondę. Szkoda, że tu mam ten początkowy, startowy Lifesteal, bo Savage by mi się przydał. No ale okej. Promo code, więc wchodzę tutaj. Tutaj muszę wpisać Superpowers. Potwierdzam. Czekam. Czekam. I okej, dostałem. Tutaj mam. Jest Deacon, browary, epicka książka i 200 tysięcy srebra. Ok, i w tym momencie na razie kończę. Mam 24 godziny czasu, dopóki nie będę mógł odebrać kolejnego kodu, więc jutro zaloguję się na to konto i zobaczę, czy mogę skorzystać z kolejnego kodu. Jeżeli tak, no to ktoś, kto rozpoczął dopiero grę, no raczej będzie chciał grać, więc pewnie cierpliwości zabraknie, ale ktoś, kto chce zrobić konto referalowe, może zrobić właśnie w ten sposób, żeby mieć, mając lepszego boosta, może odbierać kolejne kody. Ok, koniec. Jutro wracamy. Jestem z powrotem, jest drugi dzień. Jak widzicie, odbieram nagrodę za logowanie w drugi dzień. Tutaj zobaczmy, co mi tutaj Daily Login przyniosło, książka. Ok. Drugi dzień, więc trzeba sprawdzić, czy już jest kod jest dostępny. No więc zobaczmy teraz, czy drugi kod dla nowego gracza wejdzie. Mordecai to jest kod, który chcę wykorzystać jako drugi i zobaczmy. I o, myśli, procesuje.
I Mordekaja brak. Mordekaja brak. <laughs> Nie tutaj. No chyba jednak nie działa. Mordekaj. No jest jakiś problem z grą. Ok. Procesuję. Zobaczmy, przeloguję się i może zadziała. Kilkukrotnie musiałem się próbować logować, ponieważ cały czas był błąd. Zobaczmy tutaj ciągle, ciągle nic. Promo code, no nie zaakceptowało. Mordekaj. Potwierdzamy. No i nic się nie dzieje. No, czyli odpowiedź przyszła szybko. Wygląda na to, że ten promo code dla nowego gracza można wykorzystać tylko jeden, nawet jeżeli nie podlewelujemy konta, jeżeli nie miną 72 godziny, to niestety i tak można skorzystać tylko z jednego konta. No ale przynajmniej na tym koncie jest jeden z najlepszych epików w całej grze, czyli Deacon Armstrong. On tu się bardzo przyda. Tutaj jest Leech, tutaj Decrease Defense na AoE. Oczywiście troszkę książek trzeba władować, żeby to było 100%, ale warto. I na koniec tutaj dwie książki, żeby skrócić cooldown jego A3. No szkoda, że nie można tutaj oszukać systemu, wykorzystać większej ilości kodów, no ale chociaż jeden taki dobry kod się przyda. No jak ja startowałem tutaj, <laughs> zaczynałem grę, to tylko mogłem pomarzyć o takich ciekawych początkach. Jeszcze swoją drogą zobaczmy, czy Mercy się zmieniło. Nie, ciągle to mam, ponieważ robiłem filmik, w którym pokazywałem właśnie, że przy otwarciu 5 shardów są zwiększone szanse. O 25% szanse rosną na legendę. Od tamtego czasu widziałem, że Noob robił film na ten temat, Hellhades zrobił film na ten temat, zrobił Chosen i Plarium bardzo szybko wyłączyło tą możliwość, ale jak widać nie działa to retroaktywnie i na moim koncie to pozostaje. Ciekawe, czy po 3 dniach to zniknie, czy będzie to działać tak długo, aż trafię legendę z pięciu Ancient Shardów. No okej. No, z mojej strony to tyle. Nieco rozczarowany, no ale kończę. Mówi do Was Samael. Cześć.